Bawi w wybieranie aparatu i tak dalej. Żało, to pogadamy najpierw, dobra? Chcemy Cię zapytać o generalnie o cały background, dlaczego się zacząłeś interesować fotografią, o ten Twój profil i tak dalej, i tak dalej.
No.
Siema, cześć mistrzu.
Grzesiu, my sobie zrobimy sobie najpierw wywiad,
Profesor.
Dobra.
dobra? Ty idź sobie, zrób sobie to pitch inspection i przyjdź do nas wtedy
Nie profesor.
Dobra. Mhm.
i, i zaczniemy tutaj akcję z tym aparatem, dobra?
Mhm, okej.
Jak się odwrócisz w lewo, wiemy, co robisz. Jak w prawo, wiemy, co robisz. Tak?
Na boisku nie jest to. Na boisku już trochę inaczej. Sam nie wie, gdzie to się obróciło. Aparatem, jedną i drugą marką, ale to Ci wytłumaczę już tam na boisku. Powiem Ci, jak się będziemy ustawiać i, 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 i wszystko Ci pokażę, dobrze?
Dobrze, dobrze. Normalnie zastaw, nastawiasz na cały mecz, tak? Czy zmieniasz czasami?
Yy, no ja zmieniam w czasie meczu cały czas coś i czasy, i przysłona, wiesz.
Cały czas, cały czas. O, pierwszy raz y, zrobię na sportowca, wiesz?
No, no bo, bo do tej pory to robiłeś yy, tylko jakieś pejzaże.
Taki mecz i stadion. <laughs> No to lepsze, bo nic nie zmienia. To zawsze jest tam i <laughs> nic nie zmienia.
<laughs> Okej.
Ale okej, zobaczymy.
Jest łatwiej, no. No tutaj trzeba więcej troszeczkę, wiesz, no, i na, i na innych ustawieniach to robić.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Trzy, trzy, dwa?
Ja robię, robię yy, na trzy, pięć, cztery, ten, ten, na tych dwóch parametrach, a czasy tysiąc, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, zależy jeszcze jak ustawimy sobie tutaj I S O, nie?
Trzy, cztery? Pomiędzy, okej. Tysiąc, aha. A I S O? No I S O jak, jak zrobisz?
Mhm. Mhm.
Normalne.
Tutaj, zobacz.
No I S O tu i zmieniasz tu, tak?
I S O.
Czy tu?
Tak, tak, tak. No widzisz?
I jak normalnie masz? To tysiąc sześćset
No tysiąc sześćset to jest takie minimum, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, ale to już przy oświetlonym y, od, y, tym stadionie, tak?
dwa, aha, aha, aha.
Proszę pana. Cygan!
Co ty? Ja cygan?
Nie popisuj się tutaj, bądź poważny przed kamerami, no.
A ty co?
Przed dwoma kamerami.
Ale ja nie jestem poważny, ja nie jestem poważny.
Jeszcze aparat ma, no.
Nigdy nie byłem.
Warto stawiać na swoją młodzież, na swoich wychowanków, nie, ściąg nie ściągać wątpliwej wartości Bułgarów, czy Chorwatów, czy Serbów, czy pokazujemy jako Lechia w tej chwili, gdzie mamy w składzie chyba bodajże dwóch w tej chwili obcokrajowców, jeszcze nie wiem, jaki jest skład, ale że warto stawiać na polską młodzież, warto stawiać, rozbudowywać akademię.
Co u ciebie?
No i wróciłem, no chłopaki ostatnio troszeczkę mi tutaj przygaśli, to, to postanowiłem mi trochę tutaj pociągnąć do góry. A, ogólnie pozytywnie. No.
Jak idzie rehabilitacja?
Wiadomo, no, nikt by nie chciał być w tym miejscu, ale z taką kontuzją. Ale no cóż, no stało się, teraz trzeba zrobić wszystko, żeby wrócić. Zdrowy i silny.
Czyli cały czas do przodu wszystko z nogą?
Cały czas do przodu. Oby, oby chłopaki mi tutaj jeszcze wyniki robili, to wszystko będzie.
Trening jeszcze? Już jakieś zacząłeś, czy?
No już powoli wychodzę na boisko, wiadomo, cały czas praca dwa razy dziennie, więc no, naprawdę ten czas tak szybko leci, że jeszcze dobrze, dobrze yy, nie wyszedłem z łóżka po operacji, a już, już zaraz będę wracał na boisko, tak to szybko leci, więc, więc naprawdę, no ten czas za chwilę obejrzę się i będę już z powrotem na, na boisku.
Lechia? Siemano. Siema, siema, siema.
Cześć wam, cześć, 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 cześć.
Już jest ci przykro, wiesz? Zamienicie się dziewczynką.
Idziemy razem?
No nie wiem, jak chcesz, powiesz, wszyscy idziemy.
Ja chcę razem, ale razem, chodź.
Czekaj, jeszcze plac trzeba dać, zaraz Flavio przyjdzie. Czekaj, Adasiu. No idzie, idzie. Masz tego Adasia, trzeba bardzo, ten aż płakał chłopak, ten. Tak? Tak. Masz, zobacz. Widzisz jak pięknie? No widzisz? Tak się cieszysz? Sławciu, Piotr, zrób to zdjęcie, ty dwa. Flavio.
Już jest, cały rząd.
Tak? O, zrób Ale zrób tak, no.
Grzesiu bardzo.
Sławcio masz. Tak, fajnie. Dziękuję ci serdecznie.
Dawać mocno, mocno, dawać, dawać!
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
No drugie już potem, ja nie wiem, o dwudziestej minucie było.
Nie ma.
Zobacz, to takie średnie, ale te dwa na pierwszy raz mistrz, co? Zobacz, lekko przykadrowane. Nie mam pytań.
Czyli wyszkoliliście go dobrze.
Sam się wyszkolił.
Oh,